Nie
<laughs> Nie!
Ty, a może coś takiego, że tylko porywamy. Jakby nie kupujemy, tylko zabieramy.
Dobra, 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 dobra. Akurat mam takiego idealnego skina.
To celuj tego.
Mam idealnego skina do tego.
Celuj to i po prostu będziemy chodzić i zabierać. Ale serio, robimy tak, że jeden z nas zabiera, a drugi jakby go bije.
Dobra.
O, tu, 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 tutaj, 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 typ malaga, typ malaga.
Dobra, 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 dobra. Ja chciałem brać tung, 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 tung. Ja biorę Sfinino Kupino. Nie, brat biega w miejscu, biedny.
I ty, Rhino Tosterino jest. Rhino Tosterino. Mityka.
Kurde.
405 tysięcy.
Szkoda, że mam bana na mainie. Dobra, ja sobie już blokuję.
Dobra.
I wbiłem pierwszą stówę już.
Nie.
Dobra, czy ktoś jeszcze ma?
O, brat.
O! Ej, chodź, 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 chodź! Ej, tutaj, tutaj jest!
Idę, idę, idę.
O, ajajaj. Dobra, zamknął. Ale dobra, bierzemy te nuby.
Dobra. Okej.
Wypierdalaj.
Bierz to, bierz to, bierz to, bierz to, bierz to. Dawaj, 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 dawaj. Ja tutaj blokuję, blokuję, blokuję.
Czekaj! Dobra, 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 dobra. Kryj mnie, kryj mnie, kryj mnie.
Dawaj, dawaj, dawaj. Kogo to jest? To jest do nic takiego.
Wszystkich bij.
Dawaj, lecisz, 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 lecisz.
Dobra, oni nawet się nie zorientowali.
<laughs> No jest.
O!
O kurde.
Ej, banek bla bla blu. Dobra, ile mam kasy? 669. Czyli w sumie niczego nie mogę kupywać, zapomniałem o tym challenge'u.
Nie, nie, kryje.
<gasps> Fuck! I fucking hate niggers.
Jest, jest. Mam, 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 mam. Mam bonekę.
Ja biorę Fluri Flora.
Sorry, to jest szimpanzini bananini.
Mam Fluri Flora.
Szimpanzini bananini. Szimpanzini bananini. Szybko, chodź tu. Chodź tu. Szimpanzini bananini jest.
Czekaj! Ej, bo ziomek mi zabiera! Ziomek mi... Ej, wynocha mi sto! Ty gruba świnio, dawaj to! O, dawaj! Bad boy! Czemu się wywaliłem, jak go walnąłem? Co jest? Ja pierdzielę, utknąłem! Ty debilu! <laughs> Zamknąłeś mnie!
My mamy znajomych, mamy. Masz, masz. Wejdź, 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 wejdź.
Moje ity! Jak?
Wejdź.
A. Dobra. Ale sorry, że ominąłem tego szimpanzini. Ale dobra, tu jest, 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 tu jest.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu. Dobra, bierz, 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 bierz.
Do tego.
Będę ciebie krył, będę ciebie krył.
Ja biorę, brr, brr, ja biorę brr, brr. Brr, brr, patapim, tralala, trala.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. To jest on, to jest on, to jest on. Dobra, on bierze tung, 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 sakura.
<laughs> Dobra, kri, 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 kri.
Dobra.
On jest mocny PvP.
Lecę, lecę.
Ej, pomóż! Bierz go, bierz go! Dobra. Ja pierdzielę, walnąłeś go w moją stronę.
Uderzyłem, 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 uderzyłem.
Jestem cooked.
Nie, nie, nie!
Nie!
Sorry.
Kurde, ale blisko. Nie, luz, luz, luz.
Próbowałem.
Luz, luz, luz. Dobra, teraz dla siebie coś, teraz dla siebie coś.
Czekaj. Jak się wyłączało?
Ej, bo ten co ma lagi, ma lagi.
Dobra.
O, ma więcej.
Dobra, ja biorę tung, tung, tung.
Dobra, bierz, bierz.
Kurde, zamknął nas.
No i resetuj, resetuj, resetuj.
Dobra, bigo, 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 bigo.
Nie, resetuj się.
Dobra, dobra. Nie ma po co.
Dobra, ja zamykam swoją.
Ale widzisz, już nie ma lagów. 65. Ja tylko obserwuję, ja tylko. O! Balerina cappuccina. Balerina cappuccina. No ziomek! Ziomek! Boneka am bla bla blu! Ej, o! Ktoś zostawił otwartą bazę z Bombardilo Krokodilo mitycznym.
Masz?
No, mam! Mam mitycznego Bombardilo. Ja pierdzielę.
O kurde.
Ja pierdzielę! Nie! Nie! Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Daj mi, daj mi, oddaj, oddaj, oddaj. Tak, tak! Mam! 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 Mam!
Ten Ryan. On ma coś? Nie on.
Nie, właśnie nie ma. Ale ja czekam, aż ten Ryan coś kupi, bo maka. No ziom, ziom, ziom. Ale zioma wywaliłem, co jest? <gasps> Ja mam speedcoila! Ja mam speedcoila.
Ej, bo ktoś próbuje mi zabrać Glorbo. Weź go trasznij tam. Please. Dałem, że możesz chodzić do mojej bazy.
Dobra, dostał, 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 dostał.
Stary. Ej, zabieram ten.
Ja pierdzielę, prawie mi ziom. Ej, prawie mi.
Ej, nie! O, zabiera, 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 zabiera!
Ej, ale stary, stary!
Leć, proszę!
Ale stary, ja zostałem uwięziony w mojej.
Mojego.
Sorry.
Dobra, ktoś go trzasnął, dobra. Ktoś go trzasnął.
O, masz kapucinę. To ja też zaraz będę mieć.
S? Dobra, jakiś typ go trzasnął, Boże, uratował mi życie. Kryj mnie, szybko, szybko, kryj mnie.
To ja też zaraz będę miał.
Nie, nie! Tak blisko było! 70 sekund. Kurde, nie wiem, czy się opłaca. Ej, czy będziesz próbował ten, będziesz bronił mojej bazy? 70 sekund? Serio, bo mam szansę, żeby zdobyć coś dobrego.
Dobra, mogę, mogę, mogę.
Będę kampił w jej bazie.
Ja będę pomiędzy moją a twoją. Bo ja bym jeszcze chwilę został. Zobaczymy jeszcze jedno otworzenie się, jeżeli ten, no to po prostu liwamy. Ej, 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 bri, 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 bulbaroni. Weź sobie bri, bri, brikus, brikus, dikus, a ja biorę tego. Capibarello. Dobra, mam burbaloni luli loli. Jezu, jak to dziwnie brzmi, jak ja to mówię.
Stary? Kurde, byłem naprzeciwko.
Siema mordo, siema mordo. Siema Ryan.
A ten Ryan dalej niczego nie kupił. A ja z kradnięcia jestem milionerem, co jest?
No chyba robi to samo co my, ale coś mu nie wychodzi.
<laughs> Ale kurde, ja chyba nie robię rebirthów, tak szczerze. W sumie muszę. Ej, to jeżeli będziemy robili rebirthy, to ktoś przechowywuje tej temy.
No, no.
Wypier.
Stary, naprzeciwko mnie jest nowy typ. Na górze on ma bombombienie Guzini. Stary, on jest po drugiej stronie. Czuwaj nad moją bazą.
Nie! Ej, ale ktoś ziomkowi prawie zabrał bombomini.
Bez pecha.
Ej, pomóż! Ej, bo moja baza jest otwarta! Weź, weź, stary.
Moja też. Stary, jakiś typ mi wchodzi do mojej bazy.
A nie, dobra, moja nie jest. Biorę go.
Typ mi zabiera.
Ej, Ryan ci ratuje! Ej, moja też jest otwarta!
Jest.
Stary! A ty...
Mam bombombieni Guzini.
Gratki, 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 stary, gratki, stary.
Lecę, lecę. Dobra, ja wychodzę chyba. Stary, temu typowi naprzeciwko zabrałem.
<laughs> Dobra, dobra, dobra.
Temu lasu.
Server hop, server hop.
Help, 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 help.
Jestem, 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 jestem!
Wywalamy się, wywalamy się. 7, 6.
Ratuję cię, ratuję, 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 ratuję. Nie zabiorą, nie zabiorą, nie zabiorą, nie ma opcji. Ziom!
Mamy to, mamy to, mamy to.
Ej, zabiera, zabiera! Nie zabiera.
Lecę, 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 lecę. Lecę, lecę, lecę.
Odwrócił mi kontrolę, odwrócił mi kontrolę. Nie dam rady.
Dobra, zamknąłem, zamknąłem, zamknąłem.
Jest, jest. Ale lak.
Dobra. Brat mi zabrał.
Ej, bo on dalej ma tego, dobra.
Do widzenia mi stąd. Resetujcie się już.
Nie, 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 baza otwarta, baza otwarta, baza otwarta.
Ej, Olek dołączył. Olek dołączył.
I co mój głupi ryj nie zauważył, to że straciłem mojego bombardilo. Ja do końca odcinka w ogóle nie zauważyłem, że go nie ma. Więc no, skibidi toilet Ohio Sigma Giat, skibidi kupa. Ty jesteś.
Tralla, tralla. Naprzeciwko mojej bazy.
<gasps> O!
Sorry. Kryj mnie, kryj mnie, kryj mnie, kryj mnie, kryj mnie. O dobra, typa zrobię.
Ja biorę orangutini, ja biorę orangutini.
Gdzie? Mam, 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 tralla, tralla. Sorry, usuwam.
Oj, mnie zamroził.
Tu, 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 tu.
I jakiś cep nie walnął. Oho, moja baza jest otwarta. Mhm. GG. Weź kryj, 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 kryj.
Dobra, bronię, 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 bronię.
Dobra, dzięki, dzięki. Ej, kurde, to ja!
Refleks.
Ale refleks to jest chyba breakdance.
O, o. Kurde. Nie zdążyłem. Serio, mam tralala.
<gasps> Kryj mnie, kryj mnie, kryj mnie, kryj mnie, kryj mnie.
Bierz, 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 bierz. Będę, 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 będę.
Czemu ja to wziąłem?
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, nieważne.
Nie, leci, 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 kurde.
No stary.
Był za szybki, sorry. Sorry, bo na niewidce nie widziałem go.
Dobra, spoko. Ale weź se tule kup.
Dobra, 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 dobra.
Czekaj, ja sobie szybko zamknę, bo za chwilę mi się otworzy.
A mi też, mi za 13 sekund.
Kurde, cały czas potrzebuję tylko. Nie, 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 szybko, chodź tu do mnie. Dobra! Ale ty tego nie przemyślał.
Ale że ty masz tralalero, stary.
Brat próbuje mi zabrać. Brat próbuje mi zabrać z powrotem.
Ej, weź daj dla znajomych, weź daj dla znajomych.
Już, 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 już. Otworzyłem ci.
Dzięki. Ile to daje na sekundę? O Boże. A jak byłem na jednym serwerze, to jakiś secret był.
Serio?
No.
Kurde.
Z godzinę temu, Lawa Saturna Saturnita. <gasps> Jest, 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 bry, bry, patapim. Aj. Weź go, bigo, bigo, bigo! Nie może zamknąć.
Kurde.
Aj. Cep. Fucking monkey, skibidi toilet, stupid nigger.
Ej, no naprzeciwko mnie jest otwarte to. Bierz tam.
Czy ja będę walić trapy, ja będę walić trapy. Ej, to jest taka dobra taktyka.
Kurde, czekaj, bo mi się za chwilę baza otwiera. Fuck, fuck, nie, brat mnie zabierze znowu tra. Dobra, uderzyłem go, uderzyłem go, uderzyłem go.
Stary, kryj mnie, kryj mnie, kryj mnie, kryj mnie!
Dobra, lecę,
Fuck niggers.
lecę, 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 lecę. Kurde.
Jak on to zrobił?
Sorry.
Ej, ej, moja baza jest otwarta! Moja baza jest otwarta!
Dobra.
Dobra.
Dobra, uderzyłem go. Dobra, nice.
Dobra, ziomek miał otwartą, aj.
Mam tripi tropi.
Masz tripi tropi?
Zabrałem komuś tripi tropi. Mogę robić rebirfa.
Dobra, ale nie rób rebirfa, ja wezmę twoje najlepsze. Ja wezmę twoje najlepsze i oczywiście ci oddam.
No, weź na pewno trala.
Dobra, tylko nikt mnie nie może walnąć teraz.
No dawaj, ja to
Wezmę ci Tralalero i te bombini. Wezmę. No, ziom!
Kurde.
Ziom! Ej, bo ci wchodzi do bazy.
To jest ten typ, od którego zabrałem tego trala. Chodź na inny serwer szybko. Na inny serwer, bo to jest ten typ, od którego zabrałem trala.
Dobra, na innym serwerze. Na innym serwerze. Dobra. To na innym serwerze to zrobimy.
Więc czekaj, ja znajdę jakiś mniej osób serwer.
Dobra. A to ja mogę. Ja mogę znaleźć jakiś.
Dobra, dołącz do mnie.
A, bo.
Aha, twoje miejsce w koniec 29. Pokazywało, że jedna osoba jest na serwie.
No bo to myślą, że to jest stary serwer i wszyscy dołączają na te, wiesz, najmniejsze.
Ej, kurde, pamiętasz, jak ci mówiłem o tym, że zabrałem temu koledze trolla i on się tak wkurzył?
No.
On gra na moim prywatnym serwerze.
No to weź go zablokuj.
On czeka na idealny moment. Dobra, to ja ci zabieram rzeczy.
Kurde, sorry, bo za 7 minut będzie Brainrot God. Znaczy 7 minut. Za 7000 lajków.
Ale my go nie możemy zdobyć.
No właśnie dlatego będę chciał dołączyć na mój serwer. Czekaj, chodź tu szybko. Naprzeciwko ciebie, naprzeciwko ciebie.
A stary, laga mam. Dobra, jednak nie mam.
Nie, dobra, czekaj, bo mam ten. Mam otwartą bazę.
Ja pierdzielę, ile on miał tralero.
Naprzeciwko ciebie było. No.
Dobra, to będziemy musieli pójść na twój prywatny i ty pójdziesz sobie na główny, dobra. Odblokuj dla znajomych.
No dobra.
Potem pójdziesz na prywatny, jak będzie ten, i na głównym, tak?
No.
Dobra. Bo tutaj wszystko free to play. W sensie steal to play.
No. Ej, bo brat komuś zabrał tralala.
Kurde.
A nie, to jest jego znajomy.
To pewnie robią też, że Rebirfa będzie robić.
Po prostu. No, no. Czekaj, ja mu przeszkadzam. Ja mu nie dam.
<laughs> Dobra, kryj, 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 kryj.
Ja mu nie dam.
Ej, w ogóle kryj moją bazę. Albo dobra, nie. Otwiera się za 9 sekund, to czekaj, to chwilę poczekam. O!
No.
O, ile ja mam kasy! Czekaj chwilę, muszę poczekać, aż mi się zamknie baza.
O, diamentowy bryb.
Ty chciałeś mi zabrać, co, koleżko?
Czekaj, bo mam diamentowego bryby podpiła.
Ale ty cały, bo... Ale po co ci to? Jak przecież i tak robisz rebirfa.
Nie wiem.
Ej, a dasz mi jeszcze...
Niech straci.
O kurde.
Niech straci ty.
Nie będziesz mógł mi dać tripi tropi. To będę musiał ja też potem zdobyć.
Dobra.
Dobra, rób rebirfa.
Wszystko?
Mhm.
Dobra, rebirth. Zrobiłem.
Dobra, chodź, chodź do mojej bazy od razu po twoje rzeczy.
Czekaj, czekaj. Chodź tu, chodź tu, chodź do tego typa. Szybko, szybko.
Jakiego?
Czekaj, ja mogę kupić. O kurde, nie mam hajsu. Tego tutaj, tego tutaj, tego.
Ja mam. No i co, co, co? Ale mu złego trapa walnąłem. Fuck! Utknąłem!
Kurde.
Dobra, polujemy mi na tripi tropi.
Dobra, idę wziąć z powrotem. Ej, weź sobie pieniądze z tego trolla.
Dobra, dobra, dobra. 11 milionów! No więc ogólnie zdobyłem tripi tropi, więc możemy walić rebirfa. Weź te bombonini Guzini. Weź tego bombonini Guzini. Żeby się nie stracił. Tak jakby mi przepałujesz.
Aha, dobra, dobra.
I w ogóle widzowie, nie wiem kiedy, ale straciłem mojego bombardilo. Chyba jak się wymieniałem z Blazem.
Może na filmie będzie. To sprawdzisz.
No, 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 sprawdzę sobie.
Ej, bo Bombombini Gusini idzie. Mam taką ochotę go kupić.
Dobra, wziąłeś sobie? Wziąłeś sobie.
Tak.
Dobra. Kupuję sobie od razu nowe giry. Hop, hop. A nie mam kasy. O Jezu, zmarnowałem kasę. A po co mi kasa? Aj, jeden ziomek miał otwartą bazę.
Sorry, sorry. Mam trzeciego Bombombini Gusini.
Dasz mi jednego?
No bierz, bierz, bierz.
A no przecież jeden był mój, tak więc. No.
No właśnie.
Ej, możesz mnie kryć? Możesz mnie kryć? O, nowy ziomek na serwerze.
O, gorąco. A taki słaby.
Ale dobra, nic nie ma.
Ej, ogólnie stary, stary. Robimy coś takiego, że potem po odcinku, że wszystkie rzeczy dajesz na jedno konto. Na przykład ja dam teraz damy wszystkie rzeczy na twoje, to najlepsze. Ja wejdę na moim mainie, z tego konta na moje maina i potem ten. I jak będzie odzyskasz swoje konto po banie, to ci dam na ten.
<laughs> Ale po co?
Żebyśmy mieli te rzeczy na tym. Głównym.
Na głównych, na głównych. Ale to ja bym sobie zostawił na tym koncie, wiesz?
No.
Ej, ten, bazę masz otwartą, bazę masz otwartą, bazę masz otwartą.
No dobra, ja sobie. Wiem, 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 wiem. No ale ja chcę tego tralala tralala na moje główne.
A, no to spoko, spoko.
Okej. Co ja potrzebuję? Boneka Ambalabu i Brr Brr Patapima.
Oj, przez przypadek wziąłem Trulimero! Przez przypadek wziąłem Trulimero. Nie. Celuję. Zmarnowane pieniądze.
To sobie, sobie. Czekaj.
Puu! Ale to jest słabe.
Kurde!
Puu!
Prawie,
Puu! Oj, otwarta baza.
prawie już miałem Brr Brr Patapima.
Ej, co jest? Ej, nie mogłem zamknąć bazy. A możemy na Discordzie gadać? Bo ja podwójnie siebie słyszę.
No dobra, już tutaj tak chyba będę szedł na swojego maina, bo za chwilę będzie ten Brainrot God i chciałbym go mieć.
Dobra, dobra, dobra. No nie wiem, czy tak za niedługo, no to może za godzinę nawet.
Więc jakby weź tego mojego tralala tralala tylko. I możesz sobie wziąć te bombini Gusini, ale je zatrzymaj na swoim koncie.
Dobra, dobra, dobra. A to zamknij bazę, no. W ogóle teraz jakiś szybszy jestem po rebirfie.
Ja jeszcze zrobię rebirfa. Troszkę Boneka.
No to jeszcze nie, jeszcze nie rób, jeszcze nie rób, jeszcze nie rób.
Wiem, po prostu sobie już kupię Bonekę. I też na Brr Brr Patapima. Może ten typ ma Brr Brr Patapima? Nie ma.
O!
Ej, czekaj, czekaj, czekaj! Aj, bym mu zabrał. Ale miałem twoją bombombinię, on miał dementowe Frigo Camelo.
Od twojego kamera bo popardało.
Ale co to za kupywanie?
No już do ostatniego, że mój kolega miał.
Aha, dobra. To ty już nie będziesz angażować się w serii?
No, no.
Cała seria będzie z tego, nie?
No.
Dobra. To spoko. No to idziesz na maina teraz swojego. No to ja będę stealować od ludzi.
Ej, czekaj, chodź tutaj szybko. Chodź tutaj szybko. O, Bombardino Krokodilo.
Gdzie? O, weź to, no.
Kupiłem go. Wy sobie weźmiesz go.
A bo ja wezmę i przechowam. Fuck! Niggers.
Nie, sobie możesz zatrzymać. Ja go nie potrzebuję.
Wale papa! Wale ale ja chciałem go kupić w sensie.
No to jak sobie weźmiesz go. Spróbujesz.
Wale papa! Idę na chuj.
Nie, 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 nie.
Idę na...
Kupiłem, kupiłem,
Ja kupiłem przez przypadek! <laughs>
Nie, nie!
Jezu! Jaki jestem tępy.
Jestem Unlock Base'a! Straciłem. Dobra, to czekaj, ja robię ostatniego rebirfa. I idę na moje główne.
Dobra.
I ciebie dodam. Z głównego.
Myślałem, że mnie masz znajomych.
Nie mam cię na główne.
Uuuu.
Nie, nie, spoko. On tylko bierze mojego trollejka.
Oddajesz mu?
Bo ja mu
<laughs>
Bo ja mu zabrałem wtedy pod szkołą i trochę mi się smutno zrobiło, to niech sobie weźmie. No to i tak odzyskam od ciebie. Bratku.
Mogę, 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 mogę.
Nie. Może z tego Blood Moon Rhino to z Rhino.
Miau, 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 miau. O. Ej, no to tak jakby jest stealowanie, no bo od ciebie stealuję, nie?
Ty, orangutina na scenie tam idzie.
Gdzie?
Tam, tam, tam z przodu, tam o wiele z przodu.
Szybko, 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 szybko!
Czekaj.
Dobra, kupić ci? Nie kupiłeś go, bo masz lagi. Ja go kupię.
Nie, nie chcę.
A, no to musisz go kupić, no bo ja go nie mogę. To sobie dam na maina, jak dostanę unbana. Te, Messi! Messi! Kiesz. Ej, to przechowasz mi tego orangutini? Bo ja sobie chcę dać na maina. Aha, fajnie.
Yo, dobra. Mamy od Blaze'a ogniową rzecz. W sumie odzyskałem moją, bo mi zabrał wcześniej i w sumie dostaliśmy na to konto, bo to dalej jest stealowanie, pamiętajcie o tym. Trochę nie fair, <laughs> ale jest to ciągle stealowanie. Chyba to będzie koniec na dzisiaj. Jak coś, to się nie liczy do moich rzeczy, ok? To nie jest moje. Ja tego nie sprzedaję, bo ja to sobie chciałem dać na maina. I jeszcze sobie chyba jednego z bombą mini Guzini dam. Ach. Więc ogólnie dzięki za oglądanie.